Witam serdecznie, z tej strony Karol. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Siedzimy w domku, bo chcę Wam pokazać, co zamówiłem z Temu. Całą taką paczuszkę. Sprawdzimy, czy gadżety z Temu są warte swojej ceny, jakości i tak dalej. Dobra, zaczynamy. Ok, weźmiemy sobie kamerkę w ten sposób. O, w tle sobie leci Albania 4K. Może kiedyś się pojedzie. Dobra, damy w ten sposób. O. Dobra, będę losowo sobie wybierał, co tam zamówiłem. A, to zamówiłem dla chrześnicy. O, to będę wyrzucał. Dla chrześnicy zamówiłem taki zegareczek. Ciekawe, czy to w ogóle zadziała. Ale coś działa. Druga 10. Proszę bardzo. A gdzie ja nacisnąłem? A tutaj trzeba. 12:41. No, całkiem spoko. Zobaczymy, jak w praktyce. Dobra, to chowamy. Teraz co tu mamy? Aha, zamówiłem sobie takie klameczki. Znaczy klameczki. Uchwyty do szuflady. No, powiem Wam, że wykonanie jest naprawdę spoko. Leciutkie, aluminiowe. Dali nawet dwie śrubeczki, też czarne. Elegancko. Zamówiłem dwie sztuki. Dobra, to też otworzymy. Naprawdę spoko. A co tam dalej? Aha. Zamówiłem sobie... Dobrze, otworzymy. Dobra, następna rzecz. Miernik napięcia. Ale tego na razie nie przetestujemy. Ale będzie śmieci. A, tu zamówiłem zabawkę dla kota. Właściwie dla mojego psa. Laserek.
Działa. Jest jeszcze lampeczka. Aha, i można sobie zwiększać i zmniejszać, tak? Nie. I nawet jest UV. O, taka zabawka. Nie pamiętam, ile to kosztowało. Ładowanie przez USB. Całkiem spoko. Dobra, lecimy dalej. Zamówiłem sobie czapeczkę. O, będzie reklamówka na śmieci. Czapeczka. Damy tak. Czapeczka z latareczką. No. Elegancko. Jakość wykonanie naprawdę w porządku. Made in China. Ładnie zszyta, wykonana w porządku. Co tam mamy następne? Jakieś duperele. Tego nie będę otwierał, bo to są sprasowane chusteczki do wycierania lub czegoś mokrego, jak jakaś woda się rozleje. Do busika fajna sprawa. Przetestujemy, jak będzie jakaś awaria. <laughs> Dobra. Zamówiłem takie coś. Bez takiego czegoś. Dwie sztuki do wycierania podszybia. Może być ciekawe. No, jedną otworzymy, jedną dam dla brata. Dobra. Aha. Mamy podstawkę, na którą nakładamy mikrofibrę. No, może być ciężkawo. No, zrobili to trochę na styk. Ale jest ok. No i na to.
Podstaweczka. Możemy dać normalnie na okno. A, całkiem spoko. Zobaczymy, jak w praktyce. Dobra. Co tu mamy następne? A, takie bzdety. Tu sobie zamówiłem takie zatrzaski. Tylko jak to w praktyce? A, którym będą mi trzymały szufladkę. Zobaczymy, czy to w ogóle wypali. A to kosztowało jakieś groszaki, także nie spodziewam się, że będzie z tego jakiś rezultat. Co tu mamy? To ma służyć jelonek jako wieszaczek. No, na zdjęciu wyglądało to dużo lepiej, tak jak się spodziewałem. Przystawka i poroże. Dobra, zaraz zobaczymy, jak to działa. No, wygląda to tak sobie, szczerze powiedziawszy. Tutaj mamy wieszaczek na jakąś bluzę. No i tu wieszaczek jako poroże na kluczyki i na inne bzdety. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na busiku. Dobra, lecimy dalej. Dobra. Lampeczka z czujką. Kabelek do ładowania. Co to jest? Aha, przyklejki z magnesem.
Sama w sobie lampka, która świeci. Aha, na czujkę i na stałe. Także jak na przykład otwieramy drzwi, można sobie... A teraz widzicie? No, ruszam ręką, więc... Ale świeci całkiem spoko. Dobra. Chowamy z powrotem. Ciekawe, na ile te magnesiki starczą, na pewno. Ten jest inny, te są inne. Dobra, zobaczymy. Ogólnie jeśli chodzi o wykonanie, jest w porządku. Zobaczymy z żywotnością. No jak długo to starczy. Dobra, co tu mamy? A, zamówiłem sobie jeszcze jeden termometr. Taki sam jak tamten. Tamten pierwszy mam z Allegro. Baterie są. Aha, dobra. Plasticzek wyjmujemy. No i działa. 20 stopni. 20.1. Zamontuję go koło tamtego. Jeden pokazuje mi, ile jest na zewnątrz, a ten będzie pokazywał, ile jest w środku. Dobra, to możemy też wyrzucić. Zamówiłem sobie taki cały pakiecik gąbek za parę groszy. Musiałbym sprawdzić, ile dokładnie to kosztuje, ale przyda się na jakiś czas. Dobra. Co tam mamy dalej? Wieszaczek do papieru, do ręcznika papierowego. No, tam było otwarte.
No. Wykonanie takie sobie. Nie wiem, czy to dobrze widać. O, tutaj. O, ale do busika jest ok. Tutaj mamy jakąś przystawkę do tego. No, takie sobie to. Na wcisk. Tak, na wcisk. No. Powinno dać radę, jeżeli będzie dobry klej. Ta lampka LED nie będę pokazywał. To jest praktycznie taka sama. Zamówiłem jeszcze jedną przez wypadek chyba, bo zamawiałem dwie paczuszki. No, ale to nic, przyda się. A tu mamy ciekawą sprawę. Będę zmieniał tą półeczkę. Dodatkowy stolik. I będzie się trzymał na tej zasadzie. No, powiem wam. Powinno to zdać egzamin. Dali nawet kołki. Ale ja użyję swoich śrubek. To jest też spoko. Nie mam już miejsca, dobra. Latareczkę. Latareczka, pamiętam, troszeczkę kosztowała. Jest również na kabelek USB do ładowania. No, wygląda ciekawie. No, świeci. Pokazuje stan naładowania. 25, 50, 75, 100. O, jak za te pieniądze całkiem spoko. Ale strasznie leciutka, także ciekawe, jak z długością świecenia jest. Port do ładowania. No, całkiem ciekawe, dobra. Ale wykonanie widać, że to jest no, raczej China.
Dobra. A, tu sobie zamówiłem taki komin. Pod szyję. Czapka jest spoko. Nie śmierdzi komin jakimś chińszczyzną. O, ale strasznie ciasno. Troszeczkę ciasno, ale za to przylega dobrze do szyi. Winter. Co to mamy jeszcze? I ostatnio to co tu mamy? Przedostatnio. No jeszcze jeden termometr. <laughs> Jak ja to zamawiałem? Jakoś to się wszystko pokićkało. Dobra. To przyda się. Zwłaszcza, że jeden chyba kosztował 9 zł. Także nie jest to dużo. Co to było? Nie pamiętam. Potrzebujemy nożyk. China. A, już wiem, co to jest. Dobra. To będzie na sztućce w busiku. Właściwie to prędzej na jakieś noże, coś do wyjęcia. Czemu tak krzywo? Wykonanie całkiem spoko. No, ta sama zasada działania. Dobra. To by było w sumie na tyle. Mogę jeszcze zobaczyć, co ile kosztowało. Z ciekawości. Tylko muszę się zalogować na konto. Wyłączymy.
Temu. Dobra, mam. Może tak dam. O. Termometr cyfrowy 8 zł. Wieszak 9 zł. Zabawka laser, gdzie ona jest? Dobra, może będę po kolei. Miałem dwie paczki. 29 zł. Także to już troszkę kosztowało więcej. Podkładka 9,68. Latarka 17 zł. Zobaczymy, na ile posłuży. 20 sztuk ręcznika skompresowanego 7,64. Komin 15 zł. No trochę, czy ja wiem, czy warty swojej ceny. Wykonanie jest spoko. Troszeczkę się tutaj, o, nie jest źle. 6,29. Zegarek elektroniczny, zegarek LED na zewnątrz, ekran dotykowy, silikonowy, cyfrowy. 6 zł. 6 zł, w sumie to też wyjmę. Nie wiem, o co tu chodzi, pobawię się, zobaczę. Dobra. Składany wspornik półka, czyli to. To kosztowało najwięcej, 48 zł. Zobaczymy, czy to jest warte swojej ceny. Ale myślę, że zda egzamin. Metalowe łączenia, co to, jak to jest nazwane? Mini ramię wahadłowe, zapięcie zatrzaskowe, hak zatrzask. 5,49, 4 pary. Tego nie pokazywałem. 50 sztuk takich podkładek papierowych, jednorazówek. Czasami się przyda do busa. 7,09. Uchwyt przyborny kuchenny, ten na noże 13,76. Tak, czapeczkę mamy w innym zamówieniu. Oj.
Laser 25 zł, ale to zamówiłem ze względu na psa. Jest też jakaś latareczka. Laserek do zabawy 25 zł. No nie aż tak dużo. Dobra, przejdźmy do zamówienia numer 2. Czapeczka 21 zł. Na naszym serwisie można co najmniej za 40 parę zamówić, także spoko. Inteligentne światło indukcyjne to jest chyba to. Nie pamiętam, bo zamawiałem właśnie dwa w dwa miejsca. 11,50. Woltomierz cyfrowy 8 zł, 7,99 dokładnie. Dwie sztuki tego, jedna mi spadła. 9 zł. I świecąca w ciemności obroża LED, którą ma już mój pies założony, 12 zł. No, troszeczkę wyszło, ponad 300 za to, ale jest masa gadżetów. Także niektóre zamontuję w busie, pokażę, jak to działa. Ale to jeszcze nie zrobiłem półki, znaczy szuflady. Także następny film będzie już, no myślę, że jak nakręcę, jak całą szufladę montuję. Pokażę Wam jeszcze, co zamówiłem, ale to już nie na Temu, tylko na Allegro. Dosyć spore i solidne. Także szuflada będzie chodzić. A na dzisiaj to będzie wszystko. Widzimy się w następnym filmie. Nie wiem, kiedy nagram, bo nie mam czasu. Jak nie praca, to na dzień wolny jest brzydka pogoda i zobaczymy w swoim czasie. A teraz do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.